Siemanko, z tej strony Testibo, a dzisiaj pokażę wam mój klub, którego właściwie przed chwilą stworzyłem, w którym jestem tylko ja.
Y, y, <laughs> Dobra, pokażemy wam teraz klub.
Patrzcie, klub T S podłoga Tibo Pro Klub. Widzicie, możecie sobie zrobić screena. Członko i patrzcie, i opis. Dla widzów kanału T S Tibo i Mister Szczękościsk serdecznie zapraszamy.
Ym,
Wymagane puchary od zera.
y, Słuchajcie, bo ym, ogólnie wszyscy, którzy będą, będą, ym, będą mieli zastępcę dowódcy. Ym, oczywiście to będzie y, na kanale Mister Szczękościsk i ym, T S Tibo, więc y, jak oglądacie któryś z tych dwóch kanałów, to y, lajkujcie go, tak, tak jak ten, tak jak ten Crow y, da, y, daje lajka nam, to wy dajcie subskrypcję i też lajka pod tym odcinkiem i pod wszystkimi naszymi odcinkami.
Patrzcie, Rico też daje lajka. Rico też daje lajka.
Nie mamy go w dwudziestu pucharach.
Słuchajcie, patrzcie, mamy pięć małych skrzynek, więc będzie się szykował opening.
No, znaczy taki mniejszy opening, ale no jakiś opening będzie, nie?
No właśnie, będzie jakiś taki mały opening. Patrzcie, yy, możemy dropnąć Star Power do Mortisa, więc chciałbym go dropnąć właśnie. Wiecie, a może i którąś z tych postaci.
Szczerze mówiąc, najbardziej bym się ucieszył z Leona i yy, yy, Maxa.
Maxa.
Yy,
Ale nie, z Leona lub Sandiego, to było, to byłoby tak dobrze.
nie no, Le Leona lub Tary, serio. Serio, Leon lub Tara.
Nie, ja, ja wolałbym Leona lub Sandiego.
Nie no, Leona, ja chciałbym mieć Leona i tyle.
Patrzcie, dobra. Z- zagramy sobie krukiem. Tymi, dobra, tymi. Zagramy sobie y, krukiem w starcie duo albo solo.
<laughs> Dobra, to będzie na dwóch kanałach.
Bo to jest taki, bo to jest taki odcinek, żeby po prostu wam pokazać ten, ten, yy, po prostu,
No właśnie, wbijajcie do naszego klubu, nie bójcie się tego. Miejmy nadzieję, że Karol y, na, na nas się jakoś nie zezłości za to, że po prostu...
że wyszliśmy z jego klubu, żeby stworzyć klub naszych widzów.
Y, no. No chyba, żebyśmy mu dali warunek, że on by y, y, wszedł do tego klubu, nie? Y, I byśmy dali mu dowódcę, żeby, y, wiecie, później się nie bójcie, jakby Karfej był dowódcą.
Nie będzie chyba dowódcą klubu, który, który jest znaczy mojego kanału.
No, y, ale żeby wiecie, żeby zawsze on był. Bo wiecie, Karfej odszedł od starych klubów, żeby był dowódcą.
No właśnie.
No a teraz nagle by miał przejść do naszego klubu, bo jest naszym widzem. No i kamerzysta naszym Szczękościsku.
Słuchajcie, a poza tym i tak to by nie miało sensu go przyjmować do klubu, bo jakby on, on...
Nie wiem, dawaj, dawaj, dajmy pod tym, tym, to y, link do kanału Karfeja.
Słuchajcie,
No tak, no po prostu tak, żeby było, nie?
nic nie nagrywa.
No i co, że nic nie nagrywa? Ludzie może będą chcieli go oglądać.
Uuu, jak skoczyłem!
To było dobre.
To było piękne, choć przez przypadek.
Dobra, dobra, jak ty nie chcesz dać linku, to ja dam link do kanału Karfeja.
Dobra, ty dajesz link do kanału Karfeja.
Tak, dam.
Ja to muszę zrobić, Piperko.
Kto dostał ostatniego killa?
No nie wiem. Ale to był mega dobry team i sobie mega nieźle poradziłem. <coughs> I właśnie, y, właśnie za, za tą gierkę macie wbić do klubu T S Podłoga Tibo Pro Club.
No jeszcze wam pokażę tutaj profil y, Garfeja, że, żebyście tutaj mogli się fajnie poczuć, że widzicie, jaki ma tutaj... Matko, ile my mamy tych, tych... Carfej, tutaj jest Carfej.
Znajomych. I subskrybujących dodajemy do znajomych.
Profil. Y, patrzcie na jego zadymiarzy. dwadzieścia dwa na trzydzieści trzy. Jak na razie ma El Primo y, na dziesiątej mocy. Ym, jeszcze co tutaj? On ma tylko tyle postaci.
I dwa...
On ma tylko tyle postaci na dwudziestej. Ym, pamiętajcie, jak chcecie, to dobijajcie do naszego klubu. Ym, ym, właściwie no to tyle w sumie. Nie wiem, może później będziemy mieć Instagrama, ale to później.
Wiecie, no właśnie i będziemy, będziemy wam mówić, żebyście dobijali do naszego Instagrama.
A, i, wszyscy, i wszystkie osoby, później to będzie, ale od razu wam powiem, że wszystkie osoby, które będą wchodziły do naszego klubu, będą mieć lajka na Instagramie. No i tyle.
Jeśli w ogóle mają i będą w, w naszych znajomych. Więc, więc proszę, wbijajcie do naszego klubu, no bo znając życie, Carfej, jak tylko zobaczy, że nas nie ma w klubie, no to, no to, no to nie zadzwoni, tylko dojdzie do naszego klubu.
<laughs> Do nas zadzwoni. Ale ostatnio to jest... Ale ostatnio to jest tak okropne, że po prostu Carfej do nas, y, y, że Carfej do nas dzwoni, później za dwie minuty do niego odzwaniamy, bo nie wiem, poszliśmy się jakoś umyć czy coś takiego, nie?
Znaczy, Timmy się poszedł umyć, a ja kolację na przykład jadłem.
No, yy, no i nie słyszeliśmy. No i, no i oczywiście później Carfej nie odbierał, nie?
No i teraz Timmy gra. Ogólnie. Timmy tylko dwa power cube'y.
No, twoja Piper kozaczyła.
Ja razem z tą Piperką.
<laughs>
No. Ale wiesz, no, no krukiem się zawsze fajnie gra. I też, i y, klub był od ilu? sześciuset lub nie, od zera pucharków, od zera pucharków.
Zero pucharków, słuchajcie, bo my chcemy, żebyście...
Jeśli, i, i słuchajcie, będziecie zastępcami dowódcy. Wy też będziecie mogli od jakiejś ilości pucharków.
O kurde, ale biła.
Ale jak się, ale jak się nie uda, y, ale jak jednak nie będzie, no to słuchajcie, nie wywalać nikogo z klubu, jeśli będzie się...
No wiem, każdy jest tutaj family friendly, znaj, nie? Więc yy, na nikogo tam się nie fokusujcie.
No właśnie.
Na, na czacie można oczywiście pisać, jak chcielibyście sobie...
Tylko, tylko wulgaryzmów nie, bo zgłosimy wasze komentarze.
A jak chcielibyście sobie, jak chcielibyście sobie z nami zagrać, na przykład w klubie, no to sobie zagracie z nami, zawsze mile widziani jesteście.
No właśnie, może będziecie na odcinku.
O nie. <laughs> Patrzcie na niego.
Słuchajcie, będziecie, będziecie na odcinku, jeśli, jeśli dojdziecie do naszego klubu i, i, sobie, i sobie po prostu y, z, y, zrobimy sobie numery telefonu i...
Tak, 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 no. No, y, tylko że... Jaki koleś nagrywa się, y, znaczy nazywa się Kruk. Crow.
Nie, nie dał ci ten nic.
ośmiobita!
Ten skok ci nic nie dał zresztą.
Nie no, uwielbiam skakać krukiem. Ty, bi. Ta bi normalnie kozaczy jakoś. No nie wiem. Dawajcie na tego ośmiobita.
Dobrze. To i Mortis sobie dobrze radzi, ce. Z zmiótł ciebie z ziemi.
Dawaj, atakuj Mortis. Dobrze. Mortis, dawaj, dawaj Mortis.
Dawaj, Mortis!
Wygrasz z nią, wygrasz z nią. Kurczę, dobra.
Nie!
Ale było blisko.
No ty mi, no szkoda.
Tak więc to by było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek.
No, no wpadajcie na inne odcinki z Brawla. A to był taki po prostu odcinek, informacja.
O, patrz, patrz, tutaj znajomy jakiś chce. Będziecie na odcinkach oczywiście. Patrzcie, to tak, żeby, żeby sobie z nami, żeby sobie z nami zagrać, no to żebyście sobie z nami zagrali, nie?
No widzicie?
To, to po prostu napiszcie nam na, na, na tym. Bo jak wiecie, jak będziecie zastępcami dowódcy, to, to, wy, to będziecie mogli pisać ogłoszenie dla całego klubu. Jak chcielibyście z nami zagrać na odcinku, to proszę bardzo, droga wolna.
No właśnie, i, i, i później sobie po prostu y, napiszemy sobie, y, jak, jak będzie ch chciał z nami zagrać no, y, na odcinku, no to po prostu się zdzwonimy, podamy numery telefonu.
No to na luzie.
No, no to cześć.